To, że paparazzi bywają natrętni, wiedzą chyba wszystkie gwiazdy. I te w Polsce, i na świecie. Jednak wytrzymałość celebrytów na śledzących je fotoreporterów bywa różna. Anna Mucha postanowiła zawalczyć o swoje dobre imię i wypowiedziała prawdziwą wojnę śledzącemu ją fotografowi.
Zdecydowałam się na to, żeby pozwać jednego konkretnego człowieka. Specjalnie nie nazywam go na przykład choćby paparatem. Prędzej mu do bandyty, tudzież chuligana z aparatem. To są sytuacje codzienne, to są sytuacje, w których na przykład ja się czuję jak zwierzyna łowna, w których jadę na przykład przez miasto i uciekam. To jest człowiek, który jest gotów spowodować wypadek i narazić na szwank nie tylko moje czy swoje zdrowie, ale zdrowie także osób zupełnie przypadkowych. Jednym z najbardziej drastycznych przypadków jest sytuacja, kiedy on wdarł się do kaplicy i zakłócił prywatny pogrzeb kogoś z mojej rodziny, po czym ganiał z aparatem pomiędzy nagrobkami na Powązkach tylko po to, żeby nas sfotografować.
Jeżeli, jeżeli ten fotograf tę gwiazdę spotyka gdzieś na ulicy e, na co dzień, robi jej zdjęcia w różnych sytuacjach, w upadkach i wzlotach i jeszcze wpada na taką akcję jak pogrzeb i robi, robi zdjęcia e, i jeszcze go widać, to jest kretyn po prostu, absolutny i myślę, że powinien zacząć sprzedawać pepegi po prostu na, na placu Szembeka, e, a, a nie wykonywać ten zawód po prostu.
Ja tylko liczę na święty spokój. Ja tylko liczę na to, że będę wychodziła z domu i nie będę się zastanawiała, czy on tam jest, czy nie jest, bo to nie jest kwestia jego fizycznej obecności, tylko kwestia mojego lęku.
Rzeczywiście nowe prawo, mówiące o stalkingu, czyli uporczywym nękaniu, które weszło kilka miesięcy temu, zabezpiecza gwiazdy. Sąd może zabronić zbliżać się do aktorki oraz zabronić mu robienia jej zdjęć. Proces Anny Muchy z agresywnym fotoreporterem będzie ewenementem na skalę krajową.